Wiozę gołąbeczka do fundacji, no kochani, no fundacji, nie, nie fundacji, ale to wolontariuszka jest z Gruszętnika, pani, pani doktor C Z, no jest na obrączce, ale czy to jest po prostu polska obrączka i założone tylko takie, czy, czy to jest faktycznie czeska obrączka? Nie wiem, już wolę, żeby tam był, bo nie wiadomo, co gołąbkowi jest tutaj w ogóle. Coś ma troszeczkę na oczku jednym, coś tak dzióbkiem rusza, jakby miał z, z problemy z oddychaniem. Nie go tam dokładnie zbadają. Oczko zamyka, o dzióbek tak jakby coś tam z oddychaniem, bardzo chudzinka taka. No i ma czeską obrączkę, młody gołąbeczek.